Siemanko ziomeczki, z tej strony Macca Bra i witam was w kolejnym odcinku z multiplayer na Minecraft Pocket Edition. Oczywiście jesteśmy na serweru Hypixel, trochę się namęczyłem, żeby się tutaj dostać, bo była ta aktualizacja do Minecrafta 0.13.0. No i że musiałem sobie go skołować, żeby tutaj wejść w ogóle, ale w końcu mi się udało, znalazłem go i gramy sobie. Pod poprzednim odcineczkiem dobiliście 29 łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem będzie jeszcze więcej. W sumie próg łapkowy do pojawienia się kolejnego odcinka to był 15 łapek, ale skoro jesteście tacy dobrzy, to teraz podnosimy te łapki do 25 łapek, także jak będzie 25 łapek, to pojawi się kolejny odcinek. No i co ziomeczki, zaczynamy arenkę. Zagramy sobie tradycyjnie Skywarsy, Survival Games, czekajcie, zagramy sobie w... Ja bym preferował Skywarsy, zagrajmy sobie w Skywarsy, bo ostatnio nam coś nie poszło, coś nam się zbagowało. Dobra. Także widzimy się za chwilę, jak tylko dołączymy tutaj do tych Skywarsów. Okej, ziomeczki, już jesteśmy na Skywarsach. Szybko biegniemy do skrzyneczek, jakaś nowa mapka chyba. O, a to co to? A, dobra. Patrzcie, myślałem, że ta śnieżka to jest jakaś czaszka, bo tak wyglądało, jak tam była liczba 2. Znaczy w sensie, że były te dwie śnieżki, to myślałem, że to wyglądało jak jakaś czaszka. O, a tu co jest? O, jeszcze jedna skrzynka. Ty, dobra, zabieramy, zabieramy. Czekajcie, jak przytrzymam, to to się chyba szybciej weźmie. I tak, ubierzmy to. Tum, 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 dobra. Kurde, jak się stąd teraz wydostać? Da się to rozwalać? O, patrzcie, to są takie... LOL, ale mapa dziwna. Ale dziwna mapa. Fajne te Skywarsy, bo można tutaj rozwalać znaczy te przedmioty, no. Okej, ziomeczki, jesteśmy z powrotem. Niestety tamte Skywars, jak widzieliście, sfailowałem. Jak zwykle oczywiście spadłem. I po prostu, no, taka tradycja już chyba, że zawsze coś muszę zepsuć, ale to nic, to nic, wszystko się da naprawić, nic nie jest stracone. Gramy sobie znowu i mam nadzieję, że to ugramy. A przynajmniej wytrzymamy dłużej niż w tamtych Skywarsach. Uuu, dobra, mamy ekwipunek, lecimy, lecimy, lecimy. Ło, patrzcie, już tam gościu już tam się dostał. Zbudował szybko coś. Czekajcie, podrapię się po nosie.
O, dobra. Gościu już. A my tutaj przeskoczymy na lajciku, patrzcie, czekaj, czekaj. O, gościu się na nas patrzy ze śnieżką, czekajcie. Zepchniemy go może. La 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 la. <laughs> Dobra, śnieżki się skończyły. Także przechodzimy do innych metod działania typu... Chciałem przeskoczyć, ale nas popchnął. Fuh, bym spadł. Bo mi się już nie włączył ta prędkość. Czekajcie, czekajcie. Dobra, w sumie gościu mnie zaczyna wkurzać. Patrzcie, ile on nam zabrał serduszek. Omygy. Omygy, nie. Czekajcie, zjemy sobie szybko. Boże, ile on nam zabrał serc. Oj, spadł, <laughs> było widać jak spadł. <laughs> Omygy, a co? On tam jest? Czy mi się wydaje? Niemożliwe, czekajcie. Patrzcie, coś się tam rusza. Ale to chyba nie jest on, mam nadzieję, że... To by było dziwne. Nie, to na pewno nie on. Dobra, spróbujemy się dostać na tamtą... Żebym ja nie spadł znowu. Czekajcie, o. Włączymy sobie shifta. I spróbuję tam się dostać. Oj, słyszę odgłosy bicia się. Ale patrzcie, oni mają lepsze seciki od naszego. Ale dobra, spróbujemy ziomka. To, o, <laughs> już padł, dobra. Tamten go tak obił, że mu nic praktycznie nie zostało życia. Gitarka, gitarka, gitarka. Ile zostało jeszcze? 3 ludzi. Kurde, tam biegnie gościu. Ja się cykam, bo nie mam serduszek wszystkich i mam też słaby ekwipunek. Także może być ciężko to wygrać. Ale zobaczymy. Uuu, o, dobra, w sumie to też się na mnie przyda. Tam jest jeden gość, no i powinien być tutaj gdzieś jeszcze jeden. Tylko nie wiem gdzie. O, świetnie, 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 świetnie. Mieczyk się nam zdecydowanie przyda. Ten. Zamiast drewnianego. Czekajcie. O, zlagowało coś. Oj, czekajcie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, ziomek. No i ja, tradycji stało się zadość, tak. O, jeszcze się nie da, patrzcie, zrespawnować ani wyjść. Świetnie, także czekajcie, czekajcie za chwilkę. Się zobaczymy, tylko to ogarnę. Okej, już jestem z powrotem. Musiałem zrestartować Minecrafta, bo się coś zrobiło, nie wiem co, w ogóle się nie dało ani się zrespawnować, ani wyjść. Po prostu musiałem zamknąć Minecrafta i usunąć ten proces i wejść jeszcze raz. Tyryryry, dobra. Także dwie arenki sfailowane, tradycyjnie sfailujmy jeszcze jedną, żeby było tak zwane do 3 razy sztuka. Także wchodzimy w Skywarsy i gramy jeszcze jedną arenkę. Także czekajcie, aż się załaduje, zobaczymy się, jak się załaduje. No, także widzimy się za chwilę.
Okej, ziomeczki, jesteśmy z powrotem, kurde. Gramy sobie w nocy, dobra. Oj, znowu chyba ta ręka, co była przedtem, którą sfailowaliśmy. Także ciekawie, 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 ciekawie. Uuu, gdzie te skrzynki były? Tu jest jedna. Tyryry, zabieramy to, zabieramy elegancko. Jeszcze to zabieramy. Dobra. A nie, to w sumie jakaś inna, bo tam się jeszcze dało jakoś spaść tam w dół. A tutaj się da tylko na ten poziom wejść. Ubieramy szybko ekwipunek. Bierzemy mieczyk. I o, i gościu się już na nas tutaj czai. Czekajcie, co on tutaj planuje? Patrzy się. O nie, nie, nie! Nie! O Boże!
Yes!
Okej, ziomeczki, już jestem. Patrzcie, nie pojawiło... O, dobra. Nie pojawiło się tam szkiełko u góry. Teraz się już nie dam tak zajść od pleców, na pewno. Dobra. Chociaż nie wiem, czy się nie dam. O, a tutaj coś się też sfajlowało, bo nie świeci nic, ciemno. Gdzie nasza pochodnia? Gdzie nasza pochodnia? Kurde, no. Nie da się skrzynki otworzyć. Co to jest? Jakiś lag? O tak, chyba jakiś lag złapał. Uuu, też tradycyjnie. Chociaż patrzcie. Ludzie się ruszają. To nie wiem, czy to lag, czy co. Czekajcie, ubierzemy to sobie. Siekierkę mamy. O, no i spróbujmy wejść do tamtego gościa. Patrzcie, pyk. Oj, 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 oj. Gdzie? Nie, tam nie doskoczę chyba. Także spróbujemy jeszcze na hardcora. Jeden bloczek dostawiłem. Teraz lecę. Patrzcie, gościu o nas nie wie teraz. O nie, jednak wie. <laughs> O nie, jednak wie. Jednak... Miałem ugrać jak najdłużej, tak? Wycofuję to, co mówiłem. Ziomeczki, ostatnia ręka tym razem. Mam nadzieję, że już ostatnia. Już tyle faili zrobiliśmy w tym odcinku, jak chyba w żadnym tyle faili nie było. <laughs> To ten będzie taki odcinek, chyba nazwę go najwięcej faili. Jeżeli chcesz zobaczyć, to wejdź. To na pewno zachęci ludzi. O, przy okazji to zachęci ludzi do oglądnięcia. No i jesteśmy z powrotem na ręce. Uuu, na tej nie byliśmy jeszcze chyba. Fajna, fajna. Chyba lepiej mi idzie na Survival Gamesach, bo tutaj, jak widzicie, straszna kupa ze mnie. Straszny nubek. Tu taki... Ło, bym spadł, bym spadł, bym spadł. Kurde, no nikogo nie ma, żeby postrzelać, a chciałem postrzelać. O, czekajcie.
Pyk! A, pyk! Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze raz, jeszcze raz. No chodź, malutki. Chodź, spróbuję mu w głowę strzelić. Kurde. Tamtego ziomka może trafię. O, trafiłem. Tego może trafię? Nie, nie trafię. No i skończyła się amunicja. Fajnie. Także zakładamy sobie zecik i idziemy na środek może. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zepchnie. Proszę, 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 nie tym razem. Darujcie sobie. Za każdym razem jak ktoś zabija. Proszę, niech te survival gamesy. Znaczy, co ja gadam? Skywalker. Nie no, serio, już nie mam siły na to, no. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedne, żeby nie było. To już chyba będą piąte albo szóste. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wszystkie trwają maksymalnie minutę. Albo spadam, albo ktoś mnie zabija. Naprawdę, tutaj nie trzeba nawet skilla, żeby mnie zabić na tych Skywarsach. Wystarczy po prostu... Ja sam sobie wystarczam po prostu. No, wystarczam sobie, no. No, wystarczam sobie. Dobra, zabieramy te itemki. I jedna śnieżka, dobra. Nie potrzeba nam w sumie tych śnieżek. Nie mam już zamiaru nikogo spychać tutaj. Po prostu chodźcie i się bijcie. No chodźcie, cwaniaki. Gdzie jesteście? No, a tam jest jakiś ziomek pod ziemią, więc zaraz... A czekajcie. Czekajcie, ja nie mam przecież bloków żadnych, żeby się tam dostać. O, świetnie. Dobra, może to tak wykorzystamy. Skoro nie ma bloków, to sobie je sam wezmę. Jakiś gościu tam strzela z łuku, widzę. Ale on nam nie przeszkodzi. Nie dam się tym razem. Tutaj widzę jakiegoś ziomka też, próbuję się dostać. No chodź, ziomek. No chodź, ziomek, no. Albo nie, bo on nas znowu zepchnie. A teraz patrzcie, po nim już. <laughs> Poleciał. Dobra. Jednego mamy z głowy. A ten próbuje chyba tutaj wskoczyć. Ale ja mam śnieżki, ja mam śnieżki, ziomek, ja mam śnieżki. Ani jedną nie trafiłem. O nie, tamten ma łuk. Kurde, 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 kurde. Nie trafi nas, patrzcie, ja tak będę skakał, że on nie ma szans nas... Co? Jednak nas trafił, fajnie. A oni mają sojusz, to jest niesprawiedliwe. Patrzcie. Sojusze są tutaj niewskazane.
No i co to za sprawiedliwość, ja zawsze taki tutaj muszę biedny być i oni nas chcą zabić i po was, po was! Chodźcie, no chodź, no chodź, no chodź, no. O, patrzcie, jeden spadł, drugi, drugi, drugi też spadnie, spoko. Dobra. Dobra, jednak nie spadnie, jednak nie spadnie. <laughs> Nic nie ugrałem. Dobra, ziomeczki, to by było na tyle. Ugraliśmy chyba 6 arenek, znaczy w sumie nic nie ugraliśmy, ale no wiecie, jak to jest, ja po prostu lamię i tyle. Mam nadzieję, że mnie chociaż wesprzecie lajkiem na pocieszenie, że nic mi się dzisiaj nie udało ugrać. Także mam nadzieję, że chociaż tyle. Zapraszam was też na mojego fanpage'a, którego niedawno założyłem. Zapraszam do lajkowania, tam macie sporo info. Znaczy w sumie na razie nie jest sporo, ale tam informuję o nowych odcinkach, o nagrywaniu, jakichś live'ach, jeżeli będą. No i oczywiście możecie się tam ze mną skontaktować, tak wiecie, prywatnie, napisać do mnie wiadomość albo coś. Zapraszam też na mojego Snapchata, nick Macabra5. Macie wszystko oczywiście w opisie pod filmikiem, fanpage'a, Snapa i no i na Snapa też tam dodajcie, to ja tam dodaję różne rzeczy na My Story i w ogóle tam też się można ze mną skontaktować, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka, do następnego odcinka, do następnego odcinka, no, także siemanko.